Cześć wszystkim, to po prostu chciałem sobie nagrać odcinek z Battle Royale. Gra ze spoceńcem, może się przywitać.
Siema, w Robloxie będziemy dziś, dzisiaj grać i jak coś lecimy od razu na kilo. Skoczył tego demona, to jest mega.
Nie, bo on nas jeszcze zabije i będzie. Albo ja mam pomysł, ty se leć gdzie chcesz, ja se polecę tutaj.
Kupi mi broń, czy jak coś nie wiem. Tak, lecimy tu, lecimy tu.
Albo tutaj, bo tu jest boss.
Lecimy tu,
Tu lecimy. Ja mam miejscowe. A potem sobie przejdźmy gdzieś tutaj. Albo potem sobie przejdźmy tu, bo tu jest boss.
ale ale
Ej, jakby co, to ja to biorę skrzynię, okej?
ja biorę tą skrzynię, ty bierzesz kartę. Ty bierzesz kartę.
Tak, ty bierzesz lód, ale ja biorę kartę. Ja mogę też wziąć kartę z tego bossa.
Tak. Bierzesz kartę z bossa, ale, ale ja biorę tą, tą nową skrzynię, bo ona jest mega fajna.
Dobra.
Ej, what the hell, czemu tam Cadillac jest?
Co? Cadillac?
Tam tam
Kurde. Żeby mnie boss nie zabił.
A zrespił się boss? Nie zrespił się.
No jest. Nie, no jest.
Aha, jest.
Ale nie zrespiła się skrzynia. Nagrywa. Nagrywa. Cicho. Cicho. Dobra.
Jak to nie przestanie jest.
Dobra. Dobra. Ej, dobra, to ja biorę tą kartę z tego bossa.
No ale oddaj mi.
No jest.
Pomniano będzie
Fajnie.
Kolejny. Tak? Dobra.
Aha.
Ja mam.
Ja lecę na launchpada. Ej, dawaj na pociąg.
Dobra.
Ej, ja lecę na auto.
No. Leci. Tak, tak, tak.
Wsiadaj. Dobra. Musimy to ominąć. Tak chyba szybciej będzie.
Tak, tak, się o jak to się a
Nie, może autko.
tak, tak, tak.
Takiego wi- skoku widzowie na pewno nie widzieliście.
Dobra, mam zresztą, dobra, mam.
Nie przejmuj się nim.
Ja bym udał do morza.
Chyba już pociąg pojechał, wiesz? Krysia. Ale ty gdzieś indziej idź.
Nie będę tutaj
Gdzie jest ta skrzynka?
Biją się. Ja mam, ja mam karabin strzelony.
No to fajnie, ale ja nie mam. Jeju, co ja zrobiłem? I to blisko się biją. Ale ja ammo i tak nie mam. Ale się oni budują. No w sumie też się umiem budować, ale nie mam maców. Masz macy jakieś? To ja zero. Nic. Szybko skop te drzewo. Da mi trochę maców. No i znów nie mam maców. Chodź mi pomóc.
Ma zero. Spamią! Tu masz jeszcze kolejnego. Nice. Ty, tam jeszcze. Ale mnie odrodzisz, chodź. Na kucak. Nie! Atakują cię!
Tak jakby...
Nie, akurat to była twoja wina. Pomówiłem ci, żebyś tam iść, a ty nie szedłeś.
Ja tutaj że to możesz mnie odrodzić na
No nie mówiłem, chodź tu mnie odrodzisz. I ja chciałem, żebyś wszedł tam. I mówię, nie wiem, że tam będziesz bezpieczny.
Dobra.
Mm.
Ja zawsze będę miał dwóch. To ja potrzebuję sześć...
Mm. Muszę coś sobie zrobić.
Ja potrzebuję sześć poziomów i będę miał dwa następne. Nie, będę miał kilka i jeden. Dobra. Potrzebuję sześć poziomów.
Teraz musimy dla widza wygrać. Dla widzów. Dla widzów musimy wygrać.
No. Jest dobra, zdążyłam zrobić też. I... Kurde, emocje. O, jest kartka. Ej, zacząłeś już czytać?
Co? Nie.
Zacząłeś już czytać?
Ale dzisiaj pewnie będę.
Ja już zacząłem, bo mi się. Jest fajne, bo się wszystko rymuje, ale... Ale strasznie.
Tym razem lecimy tutaj. Bo jeszcze nie mam tego odblokowanego.
No, a ja nie mam tego odblokowanego, to sobie... Ej, lecę tu! Na to. Lećmy na to, okej?
Nie poleciałem.
Lećmy na to. O. A wiem, to znaczy lecimy, bo ja tam nie mam od, odkrytego.
No tak. Ale ja nie mam tam odkrytego.
No to, a to lecimy, bo lecimy tam i Muszę rozwalić tam na swojego.
Powodzenia, pole, ja lecę tam.
Chłopie!
No to pójdziemy. No to ty, ja pójdę tutaj, bo jeszcze nie mam odkrytego, a ty pójdziesz tam. No co za problem.
Ja, ja, ja lecę.
Leć sobie gdzie chcesz. Tylko w pojedynkę będzie nam trudno.
Ja
Ej, w ogóle wiesz, że Epic Games wprowadziło takie coś, że ja, e, że bambiki narzekają, że ich spoceńcy rozwalają, no to bambiki właśnie będą mieć e, dziewięćdziesiąt procent botów w grach, ale takich nie, że bardzo słabych ludzi, tylko botów. A dziesięć procent, a dziesięć graczy będą nie botami. Kurde, jakiś lag.
Ale jakby coś, ten samochód.
Kurde, jakie ja laga miałem. Ja broni nie mam. No i dlatego nie chcę, żebyśmy się oddalali od siebie.
Dlatego chcę tutaj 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 drzewa. A jak to chyba. Mamy przegraną grę.
Dobra, widzowie, tak dla żartu zrobię teraz. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja. Ciekawe, kiedy się skapnie, widzowie.
Czemu wyszedłeś?
Kurde, myślałam, że jeszcze tego nie zauważysz.
Po pierwsze, bym miał zaznaczoną kartę, a po drugie nie miał ze mnie debila.
Kurde. Dobra, widzowie, skapnął się. Pa. Muszę już kończyć, powiecie. Pa, widzowie.